To powiesz, że ty strzelasz z tradycyjnego, a ja strzelam z bloczkowego. Jakoś to się tak ładnie...
Powiedzcie, nie wiem, siema, z tej strony Filip Mateusz z kanału Oldfinders. Nowy, prezentujecie nowy przedmiot od, ze sklepu Militaria, łuk.
Właśnie... Właśnie...
I teraz jeb, i teraz jeb, przebitki wlecą tego łuku.
Trzy. Właśnie na to.
No nie wierzę znowu.
Cześć, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Ja jestem Filip.
Ja jestem Mateusz. Jako że jest czas jaki jest, nie mamy możliwości, żeby pojechać na żadnego urbexa, chociaż mieliśmy w planach, więc wzięliśmy się za nową aktywność, czym jest strzelectwo.
Łucznictwo, tak jest. A ty nie odchodź tak daleko, bo nie będzie nic słychać.
Dobra.
No i co? W moich rękach to jest poelang Exterminator. Będzie.
Nie no, to po prostu powiem prawdę, że Filip trochę siedzi w tym dłużej, ja właśnie dzisiaj jest mój pierwszy dzień. No i chuj.
Dostarczyła go nam oczywiście szanowna Militaria kropka p l, bardzo dziękujemy. W rękach Mateusza jest to łuk, wydaje mi się, że klasyczny. Ja niestety nie strzelałem z tych łuków starszych. Ja zawsze interesowałem się bardziej tymi jednak bloczkowymi. I yy, ja już właściwie troszeczkę tych strzał mam wystrzelonych. Mateusza tak naprawdę jest dzisiaj pierwszy dzień, także yy, możemy zobaczyć, jak stoimy z celnością. I jeszcze zrobimy coś później ciekawego. Zobaczymy, czy strzały, akurat nie z tym grotem, bo ten jest, to jest grot treningowy, z takim ostrym grotem, czy przebiją się na przykład przez telefon. Mi się wydaje, że nie ma, nie ma z tym żadnego problemu, także, także co, jedziemy.
Czyli tak jak Filip wspomniał, jest to dzisiaj mój pierwszy dzień z łukiem i dopiero zaczynam.
Chociaż wydaje mi się, że z dwudziestu metrów powinieneś trafiać, chociaż, chociaż powinieneś trafiać w tarczę z dwudziestu metrów.
Tak.
Ja się oddalę na około czterdzieści, bo mam troszeczkę więcej funtów. Ten łuk ma ich, wiadomo, siedemdziesiąt, jak praktycznie każdy łuk bloczkowy. Yy, tylko że ja mam ustawione na pięćdziesiąt, mam dwa razy, nawet troszeczkę z hakiem niż dwa razy, więcej mocy niż łuk Mateusza, dlatego ja sobie stanę dalej. Cel mam swój też ustawiony dalej, także zobaczymy, kto wyjdzie na tym celniej.
Jest zupełnie inna opcja strzelania niż ja muszę na czuja tak zwanego.
Głośniej.
Ty u siebie masz oczywiście.
No ja mam dwa celowniki, tak jakby mam jeden przeziernnikowy, a drugi mam światłowodowy. Patrzę, naciągając cięciwę, patrzę przez ten, wybieram sobie światłowód zależnie od odległości, zapinam sobie spust na tak zwanym D-loopie, jest to pętelka na cięciwie, dzięki której mogę sobie naciągnąć po prostu ten łuk. No i właśnie na takiej zasadzie działa to. Jest taka malutka i zasadnicza różnica między łukami bloczkowymi a łukami bez bloczków. Także yy, właśnie na takiej zasadzie to polega. Mati im bardziej naciągnie, tym więcej siły yy, po prostu wkłada w utrzymanie tej cięciwy, a u mnie przeskakuje, no i ta cięciwa jest lekka. Spada około osiemdziesiąt procent yy, tego naciągu, także to jest akurat fajnie. Po prostu dłużej można celować, bo jest, bo jest lżejszy. I zawsze zasada też jedną, o której ty musisz pamiętać. Pierw celujesz, a dopiero później naciągasz cięciwę. Nie robisz tak, że nie naciągasz o w ten sposób do góry, tylko za każdym razem pierw celujesz, a dopiero później naciągasz cięciwę. To jest za, to jest za każdym razem yy, zasada bezpieczna. To jest takie B H P strzelca, nie? Ja też nie jestem jakoś super doświadczony, bo też ile mam, może z dwieście strzał wystrzelonych, jest to nowa zabawka, ale chyba jedna z najlepszych takich, które miotają pociski, jakie miałem w rękach tak naprawdę. Serio, nie, nie podjarałem się żadną taką, takim czymś jeszcze, także, także fajnie. Mamy strzałę z ostrym, gro-, z ostrym grotem, która jest akurat w tej tarczy i chcemy zobaczyć, czy ta strzała przejdzie, w sensie przebije ten telefon. Ja go przypnę taśmą do, do tarczy no i zobaczymy, co się stanie. A ty byś nie chciał, kamerzysta, sobie postrzelać?
No, mogę coś tam se walnąć potem.
Oczekiwałem, że odpowiesz nie.
No dzisiaj łuki, a wydaje mi się, że jak w przyszłości to fajnie byłoby spróbować, jest na strzelnicy czegoś już.
No właśnie to by pasowało nawet do nas, nie?
To też by było. Co myślicie o strzelnicy, żebyśmy się zmierzyli?
Fajnie, fajnie. O taką strzałą, z takim grotem yy, chcemy po prostu trafić tu i zobaczyć, czy przejdzie. Mi się wydaje, że nie ma z tym problemu. Idziemy po GoPro i w ogóle ustawimy GoPro tutaj, żeby nagrać to mniej więcej w jakimś tam zwolnionym tempie.
Ja pierdolę.
Zamknij mordę.
Łuczniku.
Mi lepiej idzie po jednym dniu niż jemu. To mam pomysł za zajebiste ujęcie. Ty się męczysz z tym, a masz rewolwer przy sobie. I nagle podejdzie i pod... ja wezmę...
Nie mam ga- nie mam gazu tutaj. Mam w domu gaz.
No to, no to, to tak czy siak, zobacz, ja, ja, ja wiesz, ty nagle wiesz, celujesz i wiesz, specjalnie, specjalnie nie trafisz, a ja nagle wyjmę rewolwer, powiem, że nie będziemy się z tym pierdolić.
A ty się...
No nie wierzę znowu.
Wiesz co, nie będziemy się z tym pierdolić.
Nie trafiłeś ani razu.
Serię chciałbym pierdolnąć.
Dawaj, dawaj.
No. Dobra, ciągniemy.
No, czekaj.
Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Kurwa, patrz na to. Jaki krater. Widzisz to? Nieźle. Dobra.
Na sprzedaż na O L X, kurwa.
Weszło. O kurde. Jeszcze jest cała, więc można z nią, z nią strzelać. O. No. Smartfon.
Trzymaj telefon.
Jakby nie patrzeć, to dzisiaj jest dzień, w którym tak naprawdę skończyłem szkołę. I jedyne, co mi teraz zostało, to, to się uczyć do matury, która i tak nie wiadomo, czy będzie. Poelang, exterminator i jedna z fajniejszych aktywności, które można sobie porobić ostatnimi czasy, siedząc w domu i nic nie robiąc. Oczywiście ktoś, kto ma dostęp do jakiegoś lasu prywatnego, chociaż teraz to nie, dzisiaj jest poniedziałek i dzisiaj tak jakby te, ten wstęp do lasów już się otwiera. Także no łucznictwo, łucznictwo wygląda, musicie mi uwierzyć, że na żywo wygląda to dużo, dużo nawet lepiej niż wy widzicie teraz to na ekranie. I fajnie jest sobie nawet samemu tak wyjść, usiąść sobie gdzieś i pooddychać sobie świeżym powietrzem, poukładać sobie w głowie i przy okazji poćwiczyć sobie swoją celność. Naprawdę fajne, fajnie jest porobić coś takiego. Tak naprawdę jest to mój pierwszy łuk bloczkowy, dostarczyła go nam militaria kropka p l, za co niesamowicie wam panowie dziękujemy. Oczywiście tak jak każdy sprzęt tego typu ma on swoje wady, jak i zalety. dwadzieścia metrów, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt funtów, mój wzrost osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, metr osiemdziesiąt pięć centymetrów. Taki łuk musi być dostosowany do strzelca, musi mieć odpowiednią siłę naciągu oraz długość naciągu. Musi być to odpowiednio wszystko wyregulowane. E, najlepiej, żeby to zrobił serwis, a nie jakiś początkujący, bo ja już mając do czynienia z takim łukiem zniszczyłem go po prostu, musiałem go oddać do sklepu, a tamci musieli mi go wymienić. Była to e, oczywiście tylko i wyłącznie moja zasługa, e, bo próbowałem taki sam łuk zmontować sobie w domu, ale w, tak naprawdę bez pomocy serwisanta, jeżeli ktoś chce wziąć to na poważnie, to się po prostu bez serwisu nie obędzie. Mamy dwa celowniki, jeden z nich to przeziernik, drugi światłowód. Naciągając cięciwę, patrzymy przez ten przeziernik na jeden ze światłowodów, yy, zależnie od, yy, zależnie tak jakby od długości, yy, odległości od celu. Także ja w tym momencie mam dwadzieścia metrów, patrzę przez przeziernik na światłowód na samej górze i celuję troszeczkę w dół, bo tak też mam to wszystko ustawione. Uff. Oczywiście zasady B H P dobrego łucznika. Zawsze pierw celujemy, dopiero później naciągamy cięciwę. Trzeba się delikatnie namęczyć. On jest dosyć ciężki, ja jeszcze zamówiłem sobie taki specjalny tłumik, który tak jakby redukuje drgania łuku po spuszczeniu cięciwy oraz tłumi dźwięk uderzania cięciwy o ten, o ten hamulec tutaj, przez co łuk jest po prostu cichszy w użytkowaniu tak naprawdę i stabilniejszy. Można celniej strzelać dzięki temu. Odkładam go na chwilę tutaj. Zapomniałem tak jakby wspomnieć, że ten las tutaj jest tak naprawdę moim lasem, bo znajduje się on po prostu za moim domem. Ja mieszkam o tam, a tutaj całe te tereny y, są po prostu tak jakby nasze. Znaczy no y, i sąsiadów oczywiście, gdzie ta strzała poleciała, tutaj jest. Y, także możemy sobie tutaj, możemy, możemy sobie robić tutaj żywnie, co nam się podoba i nikt nie może się nas, y, do nas doczepić, że jesteśmy w lesie. Także to jest akurat fajne.